O kurwa, ile wiadomości.
Najlepiej ktoś na grupie napisał.
<laughs> No, pamiętam, o jest. Witam, jestem Piwko Nie Można. Nie wiem, czy słyszałeś, czy nie, zaczynam też streamować na Twitchu i szukam dobrych moderatorów.
Ja cię pierdolę.
Jeśli nie jest to dla ciebie trudne, możesz mi dać powie... Możesz mi powiedzieć, gdzie znaleźć fachowców lub zapytać się znajomych, czy mogą pomóc.
Widziałeś to?
Oczywiście nie za darmo. Co?
To nie widziałeś?
Nie.
Chłopie, content by był, no ale to już zjebałeś. Za późno, za późno.
A co się stało?
No to musisz uważać, musisz się patrzeć lewo, prawo.
O.
Akurat czytałem.
Żul zażegał się na żula ogólnie.
A, no to do...
O.
No to...
Tak zwany złoty deszcz, tylko z, ten, z innej dziury poszło.
Golden Shower.
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Oni, oni piją i na siebie żygają i zawalą konia.
On mu się zażegał do ryja chyba.
Ja pierdolę.
Ej, może taki fetysz mają po prostu, no nie wiem, to ja akurat wiesz.
Się pojebie zaraz.